Na chwilę obecną wszyscy są skupieni na minimalnym przygotowaniu do KSeF, ale tak naprawdę rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie dla Państwa prawdziwym poligonem doświadczalnym. W związku z tym informujemy już teraz, co zmieni się od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, aby byli Państwo przygotowani na wprowadzenie odpowiednich zmian jak najszybciej, to znaczy już w tym roku. Pierwszą taką dużą zmianą będzie wejście w system nowych podmiotów. Jeżeli do tej pory nie byliście Państwo zobligowani do wystawiania faktur poprzez KSeF, bo na przykład jesteście Państwo mikroprzedsiębiorcą, którego wartość sprzedaży nie przekracza w skali miesiąca dziesięciu tysięcy złotych, to nie musieliście tych faktur do KSeF eksportować. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku to się zmieni. Podobna zmiana będzie również dotyczyła tak zwanych faktur uproszczonych do czterystu pięćdziesięciu złotych. Będą one musiały od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku być już w KSeF wykazane. Kolejną kwestią, chyba najważniejszą z punktu widzenia przedsiębiorcy, jest wejście w życie kar za niedostosowanie się do systemu. Kary są bardzo wysokie, więc warto już teraz podejść do tematu bardzo poważnie i już w dwa tysiące dwudziestym szóstym stosować system tak, jakby te kary obowiązywały. Przypominam, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku za każde naruszenie przepisów, to jest wystawienie faktury poza KSeF albo przesłanie faktury do KSeF niezgodnie z ustawowymi terminami, wysokość nałożonych kar za pojedynczą fakturę może wynieść do stu procent wykazanego w niej V A T u, a jeśli jest to faktura bez V A T, prawie dziewiętnaście procent jej wysokości brutto. Rok dwa tysiące dwudziesty siódmy przyniesie również zmiany w opisach przelewów. Będziecie Państwo zobligowani do umieszczania w ich tytułach numeru nadanego przez KSeF. Przypominam, że jest to ciąg trzydziestu pięciu znaków, więc warto już teraz rozważyć nowy sposób na wykonywanie przelewów z systemu księgowego, czy to z systemu do obiegu dokumentów lub przez jakieś inne narzędzia. Reasumując, mocno Państwa zachęcamy do tego, aby rok dwa tysiące dwudziesty szósty potraktować tak, jak gdyby już teraz obowiązywały kary.